No to słuchajcie, Grzegorz Różkiewicz i The Belfers, czy w to wierzysz?
No jest to człowiek orkiestra. U niego nie ma rzeczy niemożliwych. Wszystko, co powie, to realizuje.
Pokazywał swoim zachowaniem, że na pół gwizdka no nie można żyć. I taki był, żył na maksa.
Kolejny dzień, miało być pięknie, a jak jest.
Człowiek tego nie pojmuje. To jest poza nami po prostu, że to się wydarzyło, że Grzegorz jako osoba aktywna, sportowa, zdrowa przede wszystkim, doszło do takiej tragedii.
Grzesiek, co ty nawyrabiałeś? Nie tego się spodziewaliśmy, pojechałeś wypocząć. A my tutaj po prostu tracimy głowę, co zrobić, żebyś był z nami.
Żeby wrócił, bo nie przeżyję tego trzeciego dziecka.
Uwierz mi, przyjdzie taki dzień, połączymy się, więc uwierz mi.
O, i tutaj, tu jest właśnie Grzegorz. Jak byliśmy na 80. u mojej mamy, z tym tortem on wszedł.
A, no właśnie, widać, że no to rzeczywiście babcia zaskoczona, że
No, tak, tak. Babcia była zaskoczona, nawet się nie chciała odzywać do nas, że my ją tak znienacka zaskoczyli.
no było coś takiego.
Syn ma 43 lata. Mieszka tu w Katowicach, w Ligocie i jest częstym naszym tu gościem w domu.
No jest nauczycielem, WF prowadzi. On, jak to się mówi, do tego jest stworzony po prostu, nie? Z dziećmi ma kontakt i w ogóle, także bardzo to lubi.
Pan Grzegorz Różkiewicz pracuje tutaj już 18 lat. Jest nauczycielem, pasjonatem. Jest pasjonatem sportu, jest instruktorem pływania, instruktorem piłki nożnej. Jest świetnym wychowawcą.
Organizowaliśmy koncerty charytatywne, mieliśmy zespół The Belfers. Grzegorz zarażał pasją dzieci do sportu, pokazywał swoim zachowaniem, że na pół gwizdka no nie można żyć. I taki był, żył na maksa.
W ostatni dzień przed feriami, czyli no parę dni przed tym jego wyjazdem, byłem na obserwacji lekcji na lodowisku Przychodzimy rano, bo to 7 rano na lodowisko, a tam 20 centymetrów śniegu, w nocy napadało. No i pewnie większość nauczycieli powiedziałaby, no niestety, no lekcja nie może się odbyć, bo ten... A Grzegorz załatwił łopaty gdzieś tam u panów konserwatorów i wspólnie z chłopakami odśnieżyliśmy całe lodowisko. Przez pół godziny odśnieżaliśmy i potem pół godziny graliśmy w hokeja, więc to jakby też pokazuje właśnie, jakim nauczycielem był Grzegorz. Nie było dla niego rzeczy niemożliwych.
Zawsze przed wakacjami przychodził i żegnał się, że idzie odpoczywać. <laughs> Wyjeżdża gdzieś, zawsze, zawsze był taki miły, serdeczny. No i powiedziałam mu, że ma uważać na siebie. To zawsze mówię, ma uważać na siebie. No i stała się tragedia.
Zaczęły się ferie, gdzieś tam sobie upatrzył, że jest jeszcze jedno wolne miejsce do Egiptu i pojechał.
Mówię, przecież gdzie ty sam lecisz, taki świat drogi, nie? No ale mówi tato, ja sobie dam radę.
Zadzwonił potem w poniedziałek, że pokazał mi, jak ten pokój wygląda, że jest bardzo zadowolony, że poznał tam takich ludzi młodych z Wałbrzycha, że będą w tym samym hotelu. Jeszcze będziemy w kontakcie.
W niedzielę 23 lutego o 13:15 miał lądować w Pyrzowicach. No i w tym dniu nie przyleciał tym samolotem. Mama spanikowana zadzwoniła do mnie, mówi: Magda, Grzegorz nie przyleciał, coś się dzieje. Pisałam z Grześkiem w trakcie jego pobytu i napisał mi, w jakim był hotelu, w związku z czym ja mówię, ja zadzwonię do tego hotelu i ustalimy, czy on w ogóle stamtąd wyleciał. Niestety okazało się, że Grzegorz jest w szpitalu. Poinformowano nas, że znaleziono go w pokoju hotelowym. Nie wstawił się na zbiórkę, na transfer, który miał o 5 rano, więc służba hotelowa postanowiła wejść do pokoju i zobaczyć, co się stało, i znaleziono go tam w pokoju. Z informacji uzyskanych od naszego lekarza polskiego okazało się, że Grzegorz miał dużego krwiaka, który zalał całą prawą półkulę głowy. Był operowany, no i przekazał mi, że tam prawdopodobnie doszło do uszkodzenia mózgu.
Jako mama to czułam szok, bo on nigdy nie chorował.
Myśmy zamarli, myśmy po prostu roztrzęśli się wszyscy, nikt się nie spodziewał takiej sytuacji. Po 2 dniach hospitalizacji otrzymaliśmy z ubezpieczalni informację, że kwota do zapłaty za operację i te 2 dni pobytu była 66 tysięcy euro. Więc jak myśmy się dowiedzieli o tej kwocie, to po prostu nogi nam podcięło. Stwierdziliśmy, że my nigdy w życiu tego nie spłacimy, my nigdy w życiu go nie odbierzemy, bo nie jesteśmy w stanie po prostu. Nikt nie zarabia takich pieniędzy i dla nas to była po prostu jakaś kosmiczna kwota.
Moje córki podjęły decyzję, mamusiu, musimy coś zrobić, zrobimy zrzutkę. I po tych 2 tygodniach zbiórki zbliżamy się do celu, jednak kwoty, które otrzymujemy za sam transport, były nie do pomyślenia. Przeraziło nas to i boimy się, że po prostu ta kwota nas przerośnie. Grzegorz był ubezpieczony, ale tylko miał to podstawowe ubezpieczenie, które obejmowało kwotę do 20 tysięcy euro. No niestety, ale ubezpieczalnia robiła nam przeszkody. Postanowili, że muszę przedstawić im dokumentację medyczną potwierdzającą, że on tego krwiaka nie miał. No ale ja mówię, więc skąd mam im wziąć dokumentację, której po prostu nie ma? Potrafił mi powiedzieć z ubezpieczalni, że to w takim układzie będą czekać, aż pan Grzegorz się nie obudzi. I to było dla mnie bardzo szokujące, bo wszyscy wiemy, w jakim on jest krytycznym stanie, że jest to nadal w stanie śpiączki. To ubezpieczalnia jeszcze poinformowała nas, że niestety, ale polisa Grzegorza też nie obejmowała transportu. Widać to działanie na zwłokę. Więc postawa ubezpieczalni po prostu pokonała nas.
No.
Może to się uda.
Tego właśnie najbardziej nam potrzeba, żeby go widzieć, mieć koło siebie.
Żeby wrócił, bo nie przeżyje tego trzeciego dziecka. Nigdy nie mieliśmy problemów z dziećmi, a tu takie nieszczęście zawsze. Jakiś fatum nad nami czuwa, czy jakiś pier, nie wiem. Mieliśmy piątkę dzieci. Najstarsza córka miała porażenie mózgowe. Zmarła w wieku 27 lat, 20 lat temu i 10 lat temu przed świętami Bożego Narodzenia ten najmłodszy syn zginął w wypadku samochodowym. No a teraz Grzegorz, on taki zawsze był, zawsze jego pełno, wszędzie się ruszał, wszystko załatwiał, nie? Bo i udzielał się społecznie też i w ogóle. No i oddany bardzo dla tej młodzieży ze szkoły i te mecze no i jakby się to stało, to koniec. Ja się wykończę.
No szkoda człowieka, no szkoda, myślę, że może z tego wyjdzie jakoś, no. To by było naprawdę najważniejsze dla nas.
Nadzieja jest zawsze, nadzieja jest w Bogu. Wszystko, co będzie miało się stać, to się stanie. Przyjmiemy wszystko na klatę, tylko żeby wrócił, żeby wrócił. Zobaczymy, jak to będzie dalej.
Grzesiek, co ty nawyrabiałeś? Nie tego się spodziewaliśmy, pojechałeś wypocząć. A my tutaj po prostu tracimy głowę, co zrobić, żebyś był z nami.
Gdyby nie ludzie i ich wsparcie, to byśmy sobie nie poradzili. To oni dodają nam siły, otuchy i tego, żebyśmy walczyli do końca. To oni też bardzo chcą, żebyśmy byli wszyscy razem.
I co tam wiecie, co u Grzecha?
No na szczęście udało się znaleźć transport.
Tak, no tylko że to nie państwo ani nic, tylko jak zwykle zwykli ludzie.
Wszystko.
Czyli na własną rękę siostra Grzegorza wszystko
Ile teraz?
Tak.
pozałatwiała.
To ile teraz czekamy znowu?
I może w ten weekend już będzie światełko w tunelu.
Miejmy taką nadzieję, że w ten weekend będzie z nami.
Tak.
Zobaczymy. Grzegorz w zeszłym miesiącu napisał piosenkę na skutek przeżyć związanych z śmiercią bliskiego kolegi. Piosenka ma tytuł Czy w to wierzysz?
Kolejny dzień. Miało być pięknie, a jak jest? Podrywam się.
Grzesiu, bardzo tęsknimy. Czekamy tutaj na ciebie, wierzymy, że będziesz, że się wszystko uda.
No Grzegorz, czekamy na ciebie. Pamiętaj, mieliśmy się widzieć w sobotę po twoim przyjeździe, miałeś do mnie przyjechać. Cały czas miejsce przy stole czeka na ciebie i myślę, że to, co się odwlekło, to się jeszcze spełni.
Rozglądnij się, na pewno blisko gdzieś.
On nie lubi przegrywać, walczył do samego końca i pewnie bym mu tak powiedział, żeby teraz też walczył do końca, żeby wygrał ten mecz.
Ty mocno trzymaj ją. Razem stwórzcie ten magiczny krąg.
Myśmy, Grzegorzu, stworzyli magiczny krąg, który się dalej rozrasta. Czekamy na ciebie, a ty nie pytaj się, czy w to wierzysz, tylko uwierz, że dasz radę i jak piszesz w piosence, wkrótce się spotkamy i będzie pięknie jak we śnie.
Panie Grzegorzu, czekamy na Pana! Więc uwierz mi, będzie taki dzień. Połączymy się. Więc uwierz.